Cześć, nazywam się Grzegorz Więcław i zarówno z wykształcenia, jak i pasji jestem psychologiem sportu. Od wielu lat wspieram ludzi sportu w rozwijaniu umiejętności mentalnych, radzeniu sobie z różnymi sytuacjami w sporcie i w życiu oraz odkrywaniu samego siebie. Wszystko po to, aby mogli osiągać swoje cele, spełniać marzenia i realizować potencjał, który w nich drzemie. Niedawno zdecydowałem się przygotować kurs online dotyczący motywacji w sporcie z uwagi na bieżące potrzeby wielu moich klientów. W tym kursie jestem przewodnikiem po meandrach motywacji w sporcie i aktywności fizycznej. Otwarcie dzielę się w nim rzetelną wiedzą i daję konkretne wskazówki do pracy nad sobą i swoim przygotowaniem mentalnym w tym podstawowym i chyba najważniejszym obszarze psychologii sportu, jakim jest motywacja. Przy rzetelnej i systematycznej pracy z przygotowanymi przeze mnie materiałami po ukończeniu tego kursu odniesiesz wiele korzyści. Między innymi usystematyzujesz wiedzę na temat motywacji w sporcie, dowiesz się, jak działają mechanizmy motywacyjne, poznasz sposoby na tworzenie własnych systemów motywacyjnych, a także sposoby na monitorowanie czynionych przez ciebie postępów. Dodatkowo zwiększysz też swoją samoświadomość zawodniczą. Program, którym się dzielę, jest sprawdzony przez zawodników obydwu płci, w każdym wieku i na zróżnicowanym poziomie zaangażowania w ponad 20 dyscyplinach sportowych. No bo przecież nad motywacją potrzebują pracować zarówno młodzi adepci sportu, jak i zawodnicy na szczycie czy u schyłku swojej kariery. Temat motywacji dotyka tak samo osoby amatorsko uprawiające sport, jak i profesjonalistów, dla których sport to nie tylko pasja, ale także praca. Motywacja tak samo konieczna jest u szachistów, jak i piłkarzy, siatkarzy, szermierzy, pływaków czy triatlonistów. Niezależnie do której grupy zaliczasz się obecnie, informacje i ćwiczenia zawarte w tym kursie będą adekwatne, bo są po prostu uniwersalne. Ja jestem przekonany, że znajdziesz tu coś dla siebie i nawet jeśli nie będzie to dla ciebie odkrycie Ameryki, to mam nadzieję, że kurs pomoże ci usystematyzować i poukładać konkretnie kwestie motywacyjne w twoim życiu i przygodzie ze sportem, albo wręcz karierze sportowej.
Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej o swoim instruktorze, czyli mnie, zajrzyj bezpośrednio na moją stronę internetową www.głowarzadzi.pl albo skontaktuj się ze mną przez formularz na tejże stronie. Pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję do zobaczenia.